No i kochani, pomału wyjeżdżamy z gór tym kamperkiem. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze się auto spisuje. Nie zawiodło nas ani razu i wszystko fajnie działa, i ogrzewanie, i woda, i 5 osób z psem też mieściliśmy się bez żadnych komplikacji. Nie jest to ciasne auto, także naprawdę jesteśmy zadowoleni. No i cóż, i auto w górach też się zachowuje, dawało radę i pod górkę, i z górki, także nie ma problemu. Pierwszy raz rodzinnie tak sobie wypróbowaliśmy takie autko i ogólnie jesteśmy wszyscy zadowoleni i myślę, że nie był to nasz ostatni wyjazd kamperem. Wszystkim serdecznie polecamy, wszystkich pozdrawiamy. Wypożyczajcie kampery i próbujcie tego miodu, że tak powiem. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich. Do zobaczenia gdzieś tam na kamperowych szlakach.